W dzisiejszym odcinku będziecie mieli okazję wygrać najnowszą konsolę ASUS R O G Ally z customowym case'em, który wykonam w dzisiejszym odcinku. Oglądajcie uważnie od początku do końca. ASUS R O G Ally, konsola, na którą wydaje mi się wielu czekało. I na moim kanale będziecie mogli ją zgarnąć. Myślę, że nie w wielu miejscach jest taka okazja. Miałem okazję testować ją przez kilka dni i powiem Wam osobiście, że jestem mega pod wrażeniem takiego małego opakowania, a tak dużych możliwości. I to nie tylko jako konsoli do grania, gdzie możemy pograć w każdym miejscu, gdzie tylko jesteśmy, ale także jako, można powiedzieć, przenośnego laptopa, przenośny komputer, jak zwał, tak zwał. Z intro i z początku odcinka dowiedzieliście się, że będziecie mogli ją wygrać i również, że będzie w tym odcinku custom, który będzie dołączony właśnie do tej konsoli, a będzie to custom oryginalnego case'a na ASUS R O G Ally. Pozwolicie, że będę w trakcie odcinka mówił ASUS R O G Ally. Jesteśmy w Polsce. I taki właśnie oto zestaw będzie dla Was. Konsola i customowy case. Co nam się pojawi? No oczywiście, że dowiecie się w trakcie odcinka, ale zanim będziemy przechodzili już do sfery, strefy, czy jak tam można powiedzieć, customowej edycji, etapu, co ja mówię, nieważne, to otwórzmy i pokażmy Wam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, co znajduje się w środku. Oprócz konsoli oczywiście. A, jak będzie można ją wygrać, to oczywiście będzie w trakcie odcinka, więc spokojnie oglądajcie od początku do końca, żeby nie przegapić zasad, gdzie można wygrać tą konsolę. W zestawie znajdziecie konsolę ASUS R O G Ally, ładowarkę do konsoli na U S B typu C, troszeczkę papierologii i sprytnie ukryty stojaczek na konsolę. A i nie dopowiedziałem, że ładowareczka jest sześćdziesięciopięciowatowa. No ale jak będzie wyglądał case, który będziemy customowali? Przyjrzyjmy mu się troszeczkę bliżej. Z przodu mamy logo R O G, dookoła mamy oczywiście napis Republic of Gamers. No i cóż, w środeczku mamy oczywiście zapięcie na zamek. Materiał, z jakiego jest wykonany, jest to chyba nawet nie jako skóra, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale całkiem spoko powinno się po tym malować. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i w środku mamy miejsce na konsolę, mamy tutaj, zaraz nie wiem, czy będziecie widzieć, o, będzie teraz widać wyżłobienia tutaj na analogii. Mamy również miejsce na karty pamięci. Ja swoją mini recenzję zrobię w trakcie customowania, żeby było i malowanie, i recenzja, ale powiem Wam, że oczywiście nie mogłem się powstrzymać, aby zainstalować tutaj pakiet Adobe, zobaczyć, jak działa Photoshop, podpiąć e, konsolę pod monitor, bo oczywiście niektórzy może nie wiedzą, ale można ją podpiąć pod monitor bez dedykowanej zewnętrznej karty graficznej. I też wszystko działa i hula. Ale to zobaczycie właśnie w trakcie odcinka. Ja na samym początku biorę się za przemalowanie tego case'a na kolor biały, bo będziemy potrzebowali podkładu. No i później zastanowimy się nad motywem, który pewnie będzie gamingowy.
W międzyczasie widzicie proces malowania, a ja opowiem trochę od siebie, jako swoje odczucia na temat konsoli ASUS R O G Ally. Nie będę skupiał się na portach, przyciskach, bo myślę, że osoby zainteresowane już widziały to wszystko. O specyfikacji trochę powiem, ale bardziej o swoich właśnie własnych odczuciach osoby jako takiego użytkownika i testera, bo przez naprawdę kilkanaście dni mogłem pobawić się tą konsolą. Na jednej ze stron wrzuciłem gamingowego goryla. W słuchawkach gamingowych goryl, ponieważ potężne zwierzę, jedno z najsilniejszych na świecie. No i ta konsola też w chwili obecnej jest jedną z najsilniejszych na świecie, dlatego myślę, że gamingowy goryl może być tutaj odpowiednim motywem, a z tyłu myślę, że coś wrzucimy właśnie z napisem R O G Ally. Na samym początku byłem sceptycznie nastawiony do konsoli, czy w ogóle coś takiego by mi się przydało, czy użytkowałbym tego na co dzień, albo chociaż czasami, czy bardziej potraktowałbym to jako gadżet, bo pewnie też większość z Was może myśleć, a będzie to po prostu jakiś gadżet, trzeba wydać na niego pieniądze, czy ja będę w ogóle z niego korzystał. I tutaj myślę, że mamy taką równowagę pomiędzy konsolą do gier przenośną, gdzie możemy pograć w każdym miejscu, gdzie tylko jesteśmy, plus dodatkowo mamy także przenośny komputer, taki laptop tylko w mniejszej wersji. I skupiając się najpierw na temacie konsolowym. Jeżeli chodzi o konsolę, to powiem Wam szczerze, że myślałem właśnie, że będzie to jako gadżet, będę to traktował jako gadżet, ale tak naprawdę jak czasami wieczorem jestem zmęczony, nie chce mi się już siedzieć przy komputerze, to nie wiedziałem, że ta konsola tak mnie wciągnie i wieczorami przed snem pogram sobie jeszcze te pół godzinki, godzinkę w gry, które do tej pory no, nie miałem okazji przejść, jak na przykład Wiedźmina, Star Warsy, czy nawet dla odmurzenia pogranie sobie Forza Horizon pięć. Kładę się, odpalam, gram i sprawia mi to naprawdę dużą przyjemność, no ale trzeba pilnować czasu, no bo nawet takie granie łóżkowe dosyć mocno wciąga. I teraz druga kwestia. To już nie tylko konsola, ale również mały komputer, gdzie możemy go podłączyć bezpośrednio pod monitor, albo poprzez wejście Thunderbolt trzy, jeżeli takowe w monitorze mamy, bo w konsoli takie wejście jest, lub wykorzystując przejściówkę, gdzie możemy podłączyć ją pod Thunderbolt, mamy wyjście H D M I do ładowania, również na przykład możemy mieć wejście na karty pamięci, no w zależności jaką przejściówkę dostaniemy, to są koszty takiej w miarę dobrej, około stu złotych. I wtedy bez problemu albo wykorzystamy taką konsolę podłączoną do telewizora, albo możemy korzystać z niego jako komputer. I tak oczywiście jest możliwość podłączenia zewnętrznej karty graficznej, którą oferuje Asus. No nie jest ona najtańsza, ale to nie znaczy, że nie możemy tej konsoli właśnie podłączyć bezpośrednio bez tej karty graficznej. Tamta karta graficzna daje nam kolejne możliwości, ale tutaj bez problemu też możemy się podłączyć. Tutaj stoi konsola. Wyłączyłem ekran, żeby ekran był tylko i wyłącznie no, na monitorze, żeby nie obciążać tutaj zbyt dużo procesów. Mam podłączoną klawiaturę, myszkę. Tutaj mam właśnie ten przewód, do którego to wszystko podłączyłem, o którym Wam mówiłem, tam on około stówkę kosztuje. Mamy na U S B typu C.
No i tutaj mamy podłączony kabel H D M I do ładowania. No i tutaj podłączyłem jeszcze huba, żeby podłączyć myszkę, bo nie miałem bezprzewodowych, więc tutaj sobie poradziłem jeszcze hubem. I to ogólnie moglibyśmy pominąć, jeżeli mamy w monitorze wejście Thunderbolt. Wtedy bez problemu możemy jednym kabelkiem się tylko podłączyć i zazwyczaj już te monitory wtedy mają dodatkowo wejście na myszkę i na klawiaturę. No i mam zainstalowany pakiet Adobe, Adobe Photoshop i wrzucona moja fotomanipulacja i powiem Wam, że chodzi naprawdę dobrze, a jest tutaj masa warstw, nie ma przycinek, fajnie się to edytuje, więc macie dowód na to, że to nie tylko konsola do gry, ale także właśnie przenośny komputer i to dla mnie jest mega wypas. I teraz w moim przypadku, jak o tym myślałem, czasami jak gdzieś wyjeżdżam, zamiast zabierać laptopa, jestem w stanie zabrać tą konsolę i na przykład, nie wiem, podpisywać na maile, nawet coś zaprojektować szybką miniaturkę, wziąć ze sobą po prostu w plecak małą mini klawiaturę i myszkę, żeby było mi troszeczkę wygodniej i nawet na upartego mogę zrobić to na tym monitorku, żeby przygotować nawet taki właśnie mini projekt. Nie jest to problemem, oczywiście nie jest to pełni prawny, wielki e, ekran jak w laptopie, ale jakby ja widzę tutaj bardzo duże zastosowanie takiego wyjścia z sytuacji, gdzie zabieramy konsolę i w razie czego, gdybyśmy byli na wyjeździe, na wakacjach i musieli coś jeszcze zrobić lub nie chcieli zabierać ze sobą laptopa, bez problemu możemy właśnie zabrać konsolę i na niej troszeczkę popracować. Praca na baterii. Według producenta do dwóch godzin. Jeżeli chodzi o przeglądanie internetu, to nie przetestowałem do końca, ale według producenta jest około sześciu godzin. Ja chyba tak trzy godziny jak sobie siedziałem, coś tam przeglądałem, robiłem, działałem na Photoshopie, to spokojnie jeszcze tej baterii zostało, ale też musimy się zastanowić, bo to jest kwestia preferencji naszych, co nam przeszkadza, co nam nie przeszkadza. Dla mnie na przykład, kiedy grałem sobie wieczorem i ta bateria się kończyła, nie było to problemem, aby podłączyć kabel tutaj u góry i można było sobie po prostu pograć. Można powiedzieć, że połowa goryla jest. Oczywiście będą jeszcze poprawki, jak zawsze, ale tą lewą stronę chcę zrobić bardziej w odcieniach czerwonych, żeby było tak, że po tej stronie pada inne światło, a po tej stronie inne, a czerwony również wiąże się z R O G. Następna mega rzecz to to, że przez to, że mamy w ogóle Windowsa jedenaście tutaj, e, mamy opcję, jest tutaj nakładka, ona teraz chyba mi się tutaj wyciszyła, moi drodzy, ale już zaraz tutaj odpalamy ją z powrotem. Mamy tutaj nakładkę typową rogowską, gdzie mamy aplikację i możemy instalować aplikacje jakie chcemy, jeżeli chodzi o gry. Czy to Steama, czy to e, Xbox Game Passa, czy na przykład G O G, Epic Games. Naprawdę możemy zainstalować wszystko to, co na naszym komputerze stacjonarnym. pięćset dwanaście gigabajtów rzeczywiście nie jest to zbyt dużo na czasy, gdzie gry zajmują po sto giga, pięćdziesiąt giga, więc tutaj również mamy slot na kartę pamięci, gdzie tą pamięć możemy sobie powiększyć, bo akurat no, nawet Forza Horizon zajmuje sto trzydzieści gigabajtów, więc warto mieć z tyłu głowy, że tą kartę możliwe, że za jakiś czas będziemy musieli kupić, chyba że lubicie ogrywać gry, e, na przykład ogracie, usuwacie, instalujecie następną.
Jedna strona skończona, na drugiej zrobię napis R O G Ally w takim bardziej luźnym stylu, ale nawiązującym kolorystycznie właśnie do pierwszej strony. I co więcej, na tej stronie będzie miejsce na Twój nick, bo jeżeli na przykład Ty wygrasz tą konsolę, no to z tym case'em i wtedy tutaj wrzucę jeszcze Twój nick na tym case'ie. Dlatego myślę, że to też będzie taki fajny dodatek. Grzanie. Oczywiście konsola podczas grania, podczas pracy grzeje się, ale powiem Wam, że kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła, to to, że gdy trzymamy konsolę w ten oto sposób, czujemy, że ona się nagrzewa, ale wyloty powietrza, które są tutaj i wentylatorki, które tam pracują, wydmuchują powietrze do góry. I nie czuć tego, żebyśmy byli tutaj zaraz poparzeni w ręce podczas grania. Jest, architektura jest tak stworzona, że naprawdę daje to radę pod względem, pod względem tutaj chłodzenia. I dodatkowo jeszcze, jeżeli chodzi o głośniki, to byłem w mocnym szoku, jakie głośniki tutaj zostały wstawione, bo jakość, jak na tak małe urządzenie, jest rewelacyjna. No przynajmniej dla mnie, no nie jestem audiofilem, ale no wypowiadam się ze swojej perspektywy. Link oczywiście daję Wam w opisie, żebyście mogli sobie na spokojnie przeczytać o tej całej konsoli. Ja osobiście jestem mega podjarany tą konsolą, że w takiej małej puszce możemy zmieścić tak wiele. I tak jak wcześniej sceptycznie do tego podchodziłem jako po prostu gadżet do grania, który położyłbym na półce, tak, no zmieniłem trochę zdanie na ten temat. No dobra, ale chyba przy tym całym gadaniu już chyba powoli kończę tam malować tego całego case'a, dlatego przejdźmy już do finału tego odcinka. I tak finalnie wygląda customowy case, który możecie wygrać w komplecie z konsolą ASUS R O G Ally. Co trzeba zrobić, aby mieć możliwość zgarnięcia konsolki z customowym case'em? Wbijajcie na moją stronę czuga kropka pl ukośnik rog ally. Link wrzucam także w opisie i tam wszystko dokładnie opisałem. A jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzach, jaką grę jako pierwszą ogralibyście na ASUS R O G Ally. Na razie trzymajcie się, cześć!